Witam, witam w kolejnym odcinku na kanale U F O Historie. Naszym wspaniałym gościem jest Igor Witkowski, pisarz, dziennikarz, publicysta. Mhm.
Witam słuchaczy również.
Bardzo mi miło, że zgodził się pan odwiedzić mój kanał.
Przyjemnością obopólną. No.
Dzisiaj chciałbym porozmawiać z panem na temat tego, co się dzieje w ufologii, bo dzieje się bardzo dużo. Środowisko badaczy, ale i entuzjastów tego zjawiska jest mocno podzielone, bo ciągle zadają sobie wszyscy pytanie, czy to, czego jesteśmy świadkami w kwestii tak zwanego ujawnienia, czyli disclosure, to jest jakiś pic na wodę, czy to jest wstęp do czegoś wielkiego, do, do jakiejś zmiany paradygmatu. Zacznijmy może od tego, jak pan ocenia to, co się dzieje na świecie w kwestii U F O. Czy to jest właśnie wstęp do ujawnienia, może kontrolowane ujawnienie, symulowane ujawnienie, jak niektórzy twierdzą, a może wielkie zwiedzenie? Który scenariusz jest zdaniem pana prawdziwy?
No ja zapowiadałem już wcześniej, że na tym polu będzie się działo, dlatego że uświadomienie sobie przez ludzi czy przez ludzkość tego, że nie jesteśmy sami i że zachodzi czy zachodziły ingerencje w rozwój ludzkości, jest ważną prawdą, dlatego że ona może wiele zmienić, ona może wywołać bardzo ciekawe procesy. I ja kilka lat temu, nie pamiętam dokładnie kiedy to było, zacząłem się zastanawiać, to znaczy zaczęło mnie nurtować takie pytanie, czy zjawisko U F O, z jakim, jakie my widzimy, powiedzmy, jakie, jak jest ono opisywane, czy ono się tak naprawdę zmienia w ostatnim czasie w ogóle? Czy charakter działań, powiedzmy, czy zainteresowań obcych cywilizacji ulega jakimkolwiek zmianom w czasie? Ale zdawałem sobie sprawę, że to jest pytanie, na które dosyć trudno będzie uzyskać miarodajną odpowiedź, dlatego że ogólnie dostępna publicystyka na temat U F O, ona jest bardzo powierzchowna. To znaczy jest bardzo dużo rzeczy, które w ogóle nie trafiają, całych zagadnień właściwie w ufologii. Ja na przykład spotkałem się z jakiś czas temu z taką sprawą, że z takim, że tak powiem, przebłyskiem pewnego aspektu ufologii, który nie jest opisywany, mianowicie czymś takim, że rzekomo taki sygnał do mnie dotarł, że dzieci są traktowane inaczej niż dorośli w tego rodzaju kontaktach. I dotarłem do takiego czasopisma organizacji MUFON amerykańskiej, gdzie był artykuł na podstawie referatu człowieka, który się tym zajmował, i on tam pisał o tym, że, to znaczy mówił w zasadzie i zostało to tam opisane, że na podstawie analizy sześciuset około nagrań z tak zwanymi wziętymi, czyli z ludźmi, którzy mieli kontakt, prawda, wyłoniło się takie zjawisko i, i mógł na, naszkicować, powiedzmy, w ujęciu statystycznym podejście do dzieci. I z tego, co ja wiem, to nic z tych sześciuset nagrań w ogóle do mediów ufologicznych, czy w ogóle jakichkolwiek nie trafiło. I nie ma świadomości, że takie że taki aspekt tego zjawiska istnieje. I to jest dosyć dobry przykład, więc jak trudno jest dojść do jakby sedna czy głębi problemu tutaj w tym. I pytanie, jakie, jakie u mnie się pojawiło te kilka, czy może nawet trochę więcej niż kilka lat temu, nie pamiętam, czy to zjawisko się zmienia, czy ich podejście do nas się zmienia ostatnio, było czymś dosyć trudnym, ale ja pamiętałem, że rozmawiałem kiedyś z dwoma ludźmi zajmującymi się, badającymi zjawisko U F O, którzy zrobili na mnie wrażenie naprawdę głęboko rozumiejących to, nie powierzchownie, tylko rozumiejących jakby no, uwarunkowania kontaktów szersze. I jeden to jest to, taki człowiek to był Stanisław Barski. Ja wiem, że niektórzy mogą go nie lubić, ale ja kiedyś byłem z nim w, już nieżyjący badacz, ja kiedyś byłem z nim zakwaterowany podczas jak, jakiejś konferencji organizowanej we Wrocławiu. Razem z nim byłem zakwaterowany w takim pokoju gościnnym w jakimś, w jakimś takim instytucie kosmetycznym czy czymś takim. Nikogo tam innego nie było, byliśmy sami i mogliśmy całe popołudnie, cały wieczór rozmawiać o tym, o, o, o U F O w ogóle. I on zrobił na mnie wrażenie, że on rzeczywiście głęboko rozumie pewne rzeczy. A druga taka osoba, która mi przyszła do głowy, którą można było to, można było to zapytać, to był redaktor naczelny czasopisma takiego Flying Saucer Review brytyjskiego, być może najlepszego na świecie. I to jest człowiek, którego ja znam, on się nie nazywa tak, jak się podpisuje, powiedzmy, podpisywał się Harry Challenger, to jest oczywiście pseudonim, bo on jest znanym lekarzem i on nie podaje swoich prawdziwych personaliów, ale w każdym razie do, do obu wysłałem takie pytanie, zapytanie, jak oni to widzą, czy, czy zjawisko się w ogóle zmienia. I to, co mnie zaskoczyło, to, że od obu, nieznających się wzajemnie, otrzymałem w zasadzie taką samą odpowiedź, to znaczy tak, zmienia się, przechodzi, że tak powiem, czy dryfuje z, ze zjawisk masowych, no takich, jakie były wcześniej, we wcześniejszych latach, prawda, na przykład w Meksyku były, do indywidualnych kontaktów z konkretnymi ludźmi i one się zdają bardzo pogłębiać, to znaczy zrobią się bardzo konkretne i szczegółowe. Oni obaj mi to samo powiedzieli, więc to potwierdzało to, co ja pisałem wcześniej w książkach, że będą tutaj zachodziły zmiany w percepcji zjawiska przez ludzi. I w związku z tym, jeśli ja się dowiedziałem, prawda, że są te przesłuchania w kongresie, że Amerykanie ujawniają, zresztą nie tylko Amerykanie zaczęli to ujawniać takie informacje, bo również władze niektórych innych krajów to robiły, na przykład w Chile wcześniej, Brytyjczycy też wcześniej ujawniali trochę.
No to dla mnie było to potwierdzeniem i, i jakby nie stanowiło oczywiście dowodu czegokolwiek, ale no, zwiększało prawdopodobieństwo, że coś idzie, że tak powiem, tutaj na tym polu, że zachodzą jakieś zmiany. To tak z grubsza.
A tą sytuację z Davidem Gruschem, ten fakt, że on dużo obiecuje, a tak naprawdę mówi coś, co ludzie wiedzą od dekad, o czym się słyszy od dekad i co chcą ludzie słyszeć. Czy nieco niepokoi pana ten medialny szum wokół, wokół jego postaci? Bo koniec końców może być tak, że te nastroje społeczne się trochę wypalą.
Znaczy, nie, one się nie wypalą, dlatego że, to znaczy, ja wiem, że niektórzy to wiedzą, prawda, są tacy, którzy wiedzą dużo więcej nawet. Pan, załóżmy, wie, ale dla, dla przeciętnego człowieka, na przykład przeciętnego Amerykanina, czy w ogóle człowieka Zachodu, tego rodzaju doniesienia, one wywołują pewne zmiany, to znaczy zwiększa się skłonność do uznania realności zjawiska U F O w następstwie tego i to jest czymś całkowicie realnym i wydaje mi się, że to się na tym nie zakończy i mogę to uzasadnić.
Bo wiele mówi się teraz o tak zwanych istotach nieziemskich, o technologii nieziemskiej i U A P. Dlaczego pana zdaniem nagle oficjalnie zmieniono tą nomenklaturę, no i nazewnictwo dziwnych zjawisk, do których byliśmy przyzwyczajeni? Dlaczego nie mówi się oficjalnie o U F O, tylko właśnie o U A P? Co to ma na celu?
To nie ma na celu żadnej gry z opinią publiczną. To po prostu wynika z tego, że instytucjom rządowym w Stanach Zjednoczonych trudno było stosować skrót U F O, dlatego że on mógł odstręczać wielu i mógł być traktowany jako, no, że tak powiem, taka etykietka paranaukowości, więc zmieniono nazwę i to nie pierwszy raz, no prawda, wielokrotnie stosowano różne dziwne określenia w stosunku do U F O, ale to, to niczego nie znaczy tak naprawdę.
Czy pana zdaniem disclosure ma w ogóle sens, skoro nie powiedziano nam do tej pory w zasadzie nic nowego? Może to oznaczać, że albo prawda o U F O i obcych jest zbyt trudna dla ludzkości, aby mogła ją tak z marszu zaakceptować, albo też na tym polu pojawiają się poważne, no, problemy i blokady. Która z tych opcji wydaje się panu bardziej prawdopodobna?
To nie działa w taki sposób, jak pan myśli w ogóle. To kwestią decydującą nie jest tutaj ilość informacji i dostęp do informacji, tylko ym, wprowadzenie zjawiska na poziom percepcji symbolicznej, bo taka funkcjonuje wśród zwykłych ludzi. Y, zaczyna się y, przewartościowywanie mitu, powiedzmy, rzeczywistości i tak W ten sposób wpływa się na, na, na społeczeństwa i w ten sposób powstają zmiany społeczne. To człowiek świadomy tak patrzy na to, jakie tam są szczegóły, jaka jest faktyczna ilość informacji w danym przekazie. Natomiast przeciętny człowiek patrzy na to zupełnie inaczej. Zależy jego opinia i jego widzenie danej rzeczywistości od, od tego, na ile to jest otoczone, że tak powiem, ta informacja jest otoczona symbolami. I tutaj mamy takie symbole, że członkowie najwyższych władz, powiedzmy, czy instytucji państwowych przyznają, że to jest i to na razie wystarczy. To nie jest koniec tej zmiany, że tak powiem, w umysłach ludzi, jaka zachodzi, czy będzie zachodziła, ale na razie to jest głównym czynnikiem wpływu. To jest to, że to, to faktycznie wpływa na stosunek do zjawiska ze strony opinii publicznej na Zachodzie.
A jeżeli chodzi o inne kraje, bo tutaj wszystko dzieje się w Stanach Zjednoczonych, wiemy, jakie one mają ogromny wpływ w różnych sferach, także tej kulturowej, na inne, inne państwa, inne kręgi cywilizacyjne. Czy pana zdaniem w państwach na przykład europejskich albo azjatyckich również za jakiś czas dojdzie do czegoś w rodzaju większej otwartości na przykład na zjawisko U F O i kontakt, bo może nie o Disclosure tam możemy jeszcze mówić. Chodzi na przykład o Chiny, bo wiemy, że w Japonii komórka do spraw badań U F O istniała. Może, może nawet istnieje.
Nie wiem, czy analogiczne ujawniania będziemy mieli w innych krajach, to znaczy analogiczne, to znaczy podobne do tych, do tego, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych. Nie wiem. Wydaje mi się, że mogę tylko, to znaczy mogę przypuścić, że to będzie zataczało szersze kręgi i na analogicznej zasadzie również władze w innych krajach będą się otwierać, dlatego że w sumie tak naprawdę już przed tym amerykańskim disclosure można było widzieć coś takiego w innych krajach, tego rodzaju zjawiska, tego rodzaju otwieranie się. Natomiast wydaje mi się, że y, główne y, wsparcie, że tak powiem, tego, ono będzie docierało z troszkę innej strony.
Wróćmy może do tego terminu istoty nieziemskie, którego używa David Grusch, bo nieoficjalnie osoby związane z, z Disclosure mówią, że obcy to no, niekoniecznie kosmici. Tam się pojawia mnóstwo różnego rodzaju y, hipotez. No jeżeli nie kosmici, to kto? Bo z jednej strony y, mówi pan, że jest to takie ujawnienie, takie stopniowe przyzwyczajanie zwykłych ludzi do mówienia o U F O, o obcych, a tu nagle mamy takie dość uderzenie z grubej rury, prawda? Czy to nie jest taka troszeczkę terapia szokowa dla dla niektórych?
Na razie nie jest. Dopóki nie towarzyszy temu dwustronna wymiana informacji, to głębszych zmian w psychice to nie wywołuje, to znaczy szoku jakiegoś. Ale tak jak powiedziałem, no nie jest to koniec jeszcze tego.
A co, co sądzi pan o pogłoskach mówiących o tak zwanej inżynierii wstecznej? Bo David Grusch powiedział, że wraki U F O są badane od końca drugiej wojny światowej. No i naturalnie rodzi się pytanie, gdzie jest uzyskana dzięki temu wiedza i rozwiązana, rozwiązania techniczne. Bo to nas przenosi na zupełnie inny poziom dyskusji o tym kontakcie.
Wydaje mi się to dosyć prawdopodobne, dlatego że kiedyś ze mną się skontaktował, to znaczy nie pamiętam kiedy dokładnie to było, ale listy zachowałem, bo ten, to była korespondencja listowna. Taki człowiek, który jest jednym z najwybitniejszych specjalistów od grawitacji w Stanach Zjednoczonych, doktor Hal Puthoff, on prowadził taki Institute for Advanced Studies w mieście Austin w Teksasie. I on się ze mną skontaktował i na podstawie tego, co on robił, bo nawet mi przysłał pewne informacje o, o swoich publikacjach naukowych, to ja odniosłem wrażenie, że oni, a przynajmniej, że pewny, pewni ludzie tam rozumieją podstawowe kierunki, to znaczy jakby kierunki podstawowe, idee, które w technice U F O, że tak powiem, czyli w napędzie U F O są wykorzystywane. To tam do niego przynajmniej docierało. On był również kadrowym pracownikiem Narodowej Agencji Bezpieczeństwa i powią- powiązanym z wywiadem wojskowym D I A. Co ja wiem i nie jest to żadną tajemnicą, to można powiedzieć otwarcie. I ja znajduję w tym, w pewnych jakby informacjach ze, ze sfery naukowo-technicznej docierających ze Stanów Zjednoczonych, znajduję wyraźne analogie do tego, co, co jest w U F O, powiedzmy. Wystarczy tutaj po, podać taki fakt, że kilka lat temu pojawił się chociażby patent firmowany przez U S Navy, czyli przez amerykańską marynarkę wojenną, opisujący napęd antygrawitacyjny i z tego, co ja mogę ocenić, to on rzeczywiście jest podobny do napędu U F O. To znaczy jest to grawitacja indukowana z pola elektromagnetycznego poprzez tak zwane pola separowane od otoczenia. To tak to wygląda mniej więcej, to jest zasadnicza idea i ona znajduje odzwierciedlenie w pewnych pracach. One wprawdzie nie są całkiem jawne, ale pewne przebłyski docierają i w związku z tym można przypuszczać, że jakieś źródła informacji o technice pozaziemskiej są tam.
Tak, sugerowano całkiem niedawno, że te opublikowane jakiś czas temu prace doktora Salvatore Paisa, które mówiły o bardzo przełomowych z naszego punktu widzenia technologiach, możliwościach, no są jakimś elementem trwającej, może nie kampanii, ale tego, tego całego procesu, który teraz trwa. I to wszystko drobnymi kroczkami wypływa, natomiast musimy jeszcze poczekać trochę na jakieś konkrety w tej sprawie. No dobrze, a jak to jest pana zdaniem z Polską? Czy i u nas ktoś gromadzi dane na temat U A P? Bo nagle się okazało, i to jest dość świeża informacja, że biuro A A R O, które oficjalnie zajmuje się badaniem U F O, U A P-ów w Stanach Zjednoczonych, opublikowało taką mapkę. Na tej mapce są zaznaczone U F O hotspoty na całej ziemi. No i okazuje się, że jednym z tych U F O hotspotów jest Polska. No i jak na to wszystko patrzeć? A może z racji takiej...
Znaczy, to znaczy nie tyle może Polska, co strefa przygraniczna przy granicy z Białorusią, Ukrainą.
Mhm.
Tak to zostało tam zaznaczone. Natomiast y, jakie było pytanie? Przepraszam.
I jak to jest z tym U F O w polskim wojsku i w Polsce?
Aha.
Bo, bo z racji tej newralgicznej sytuacji, która jest w naszym kraju od w sumie dość dawna, no to mówienie o spotkaniach z U F O wydaje się, jak to mówił pan Zagłoba, mało polityczne. Z tego powodu, że na flance NATO no raczej nie wypada informować o ruchach potencjalnych obiektów zza drugiej strony konfliktu. Czy spotkał się pan z jakimiś współczesnymi, bo wiemy, że dawniej piloci bardziej otwarcie podchodzili do tego tematu, ale czy spotkał się pan z jakimiś współczesnymi przeciekami na temat bliskich spotkań pilotów albo żołnierzy z obiektami U F O?
Docierało to do mnie na zasadzie opowiastek czy plotek, ale nie jestem w stanie tego zweryfikować. Natomiast y, oczywiście w przeszłości takie poważne badania U F O i zainteresowanie wojska U F O było. To nie jest wbrew pozorom tylko kwestia pułkownika Grundmana, który w dowództwie wojsk lotniczych i Wojsk Obrony Powietrznej kraju gromadził raporty pilotów na temat U F O, natomiast on to robił, no, można powiedzieć, z własnej inicjatywy i, i, to się, i to nie wykraczało poza objętość teczki kartonowej. Natomiast była też komórka w Sztabie Generalnym Wojska Polskiego w latach osiemdziesiątych, która rzeczywiście to badała poważnie i ja kiedyś rozmawiałem z człowiekiem z tej komórki. On się zajmował radiolokacją akurat w tej grupie, która tym się zajmowała i to, co mogę powiedzieć, to to, że to było robione naprawdę bardzo głęboko i profesjonalnie, więc tak kiedyś było. Jak jest teraz? No, ja bym, że tak powiem, pominął te różne takie anegdotyczne historie, które czasami do mnie docierały, ale wydaje mi się, że ważniejsze, jakby bardziej miarodajne to jest to, że jeśli mamy informację już w tej chwili, że Amerykanie właściwie przez prawie cały czas od drugiej wojny światowej w taki czy inny, znaczy Amerykanie, To znaczy instytucje amerykańskie praktycznie prawie przez cały okres od drugiej wojny światowej tym się zajmowały w taki czy inny sposób. To wydaje mi się, że jeśli rzeczywiście obserwowane były jakieś obiekty nad Polską ostatnio, to myślę, że oni by tego nie przegapili, dlatego że oni sobie zdają sprawę z tego, że to, co tu się dzieje, to znaczy mam na myśli wojnę oczywiście, jest poważną sprawą i myślę, że ja bym na ich miejscu nie przegapił takiej, takiej okazji i starałbym się ustalić, jakie mogły być przyczyny zainteresowania ze strony tych obiektów, czy ich załóg, powiedzmy, co tu się może dziać. Ja bym tego nie bagatelizował, także wydaje mi się, że coś się może dziać, aczkolwiek niekoniecznie jest tak, że, że ktoś od nas ma pełny ogląd sytuacji.
Ciekawe, co stało się z tymi ustaleniami, gdzie one powędrowały te z lat osiemdziesiątych, czy do Związku Radzieckiego, czy też może jakaś dokumentacja pana zdaniem jeszcze się zachowała?
Nie ma powodu, żeby tego rodzaju dokumentacje wędrowały do Związku Radzieckiego, jeśli to się polskie wojsko tym zajmowało. Raczej tak się nie działo, żeby to przyjeżdżały ciężarówki radzieckie i wywoziły, prawda, dokumentację, powiedzmy, Sztabu Generalnego Wojska Polskiego. Ja około dziesięć lat temu miałem kontakt z człowiekiem, który był współpracownikiem tego pana, który zajmował się radiolokacyjną stroną tych zjawisk badanych przez Sztab Generalny i zapytałem go, co się z tym dzieje wtedy, no tak jak mówię, no mogło to być około dziesięciu lat temu i powiedział mi, że to w dalszym ciągu jest, aczkolwiek no, dla przeciętnego człowieka z ulicy nie będzie dostępne, ale, ale wciąż jest. I są to bardzo ciekawe materiały, dlatego że no, nie jest rzeczą zwykłą jakby uzyskanie dostępu do dokumentacji głębokich, rzeczywiście profesjonalnych badań, zdarzeń z udziałem U F O. To, to jest rzeczą niezwyczajną. Także gdyby to, gdyby ktoś do tego uzyskał dostęp, powiedzmy na przykład nauka za jakiś czas, w miarę jak sytuacja się będzie rozwijała, przeforsuje, że tak powiem, udostępnienie jej tego, no to myślę, że to może być bardzo ciekawe. No to, bo to, co ja widziałem, to było bardzo ciekawe.
Mhm. Kto wie, w jakim kierunku pójdą dalsze decyzje na temat tego, jak postępować ze zjawiskiem U A P, bo w Stanach Zjednoczonych już mówi się o tym, że no, trzeba będzie rozważyć, jakie jest potencjalne zagrożenie stwarzane przez te obiekty dla lotnictwa cywilnego i wojskowego. To jest taka trochę musztarda po obiedzie, bo przecież U F O nie pojawiło się w przestrzeni powietrznej teraz. Oni się trochę tak zachowują, jakby się pojawiło dopiero teraz i mogło jakieś zagrożenie sprawiać. A to jest, jak mówię, niezwykle interesujące i intrygujące, jaki będzie ten kolejny krok i czy w ogóle będą dalsze przesłuchania w parlamencie. Ale jeżeli mówimy o ujawnieniu, To bo pan interesuje się kwestią rozwoju ludzkości, także tego psychologicznego i intelektualnego. I jakie mogą być finalne skutki ujawnienia? Czy istnienie obcych, jak twierdzą niektórzy, zjednoczy mocno podzieloną ludzkość?
To ja może najpierw przedstawię jakby szerszy kontekst tego, co widzimy w tej chwili, bo to nie jest tak, że to jest oderwane od jakby procesu historycznego, dlatego że widzimy pewne stadium, które miało jakby wcześniejsze fazy, bo można powiedzieć coś takiego, prawda, że to się rozwijało, ale też nie kończy się na dzisiaj. To trzeba sobie powiedzieć. I najpierw może powiem o tym, jak ja to widzę w dalszej perspektywie, a z tego będzie samo z siebie, że tak powiem, wynikać, do czego to doprowadzi. To znaczy to, co się dzieje w tej chwili, co widzimy w Stanach Zjednoczonych, to, to co jest nazywane potocznie disclosure, jest częścią pewnego, pewnego szerszego kontekstu. I tutaj do tego dojdzie jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Mianowicie budowane są w tej chwili duże teleskopy astronomiczne, nowe generalnie narzędzia, że tak powiem, astronomii. Przede wszystkim jest to taki teleskop Europejskiego Obserwatorium Południowego. To nie jest wbrew pozorom obserwatorium, tylko to jest organizacja o skrótowym oznaczeniu E L T od Extremely Large Telescope, budowane w Chile, teleskop optyczny o średnicy trzydziestu dziewięciu metrów, który jest budowany głównie po to, żeby móc zbadać planety obiegające inne gwiazdy, bo w tej chwili już wiadomo, że większość gwiazd ma planety i te planety są powoli odkrywane, że tak powiem fizycznie, nawet niektóre są obserwowane, ale jeszcze na obecnym etapie nie jesteśmy w stanie stwierdzić na przykład, jaki jest skład ich atmosfer przykładowo. I to nowe narzędzie gigantyczne, ono wkrótce zacznie działać za cztery lata i ym, zacznie dostarczać informacji o tym, jakie warunki panują na planetach obiegających inne gwiazdy. I ja mam wrażenie, no powiedzmy takie przeczucie graniczące z pewnością, że będzie to no, jakby dostarczać kolejnych ciosów w mit wyjątkowości Ziemi człowieka we wszechświecie. To znaczy, to nie jest tak, że od razu zobaczymy powiedzmy lasy na obcych planetach albo miasta oświetlone, bo na razie to jest jeszcze bajka. Natomiast będzie można stwierdzić, że i podejrzewam, że tak się będzie działo, że na wielu planetach istnieją warunki, na których życie może istnieć. Później będą odkrywane jakieś cząstki organiczne, na przykład w atmosferach, które będą na przykład albo tlen, które będą stopniowo, ale jednak dosyć szybko, bo to się będzie działo w ciągu powiedzmy najbliższych dziesięciu lat wszystko, będą dostarczać kolejnych odkryć, które będą coraz bardziej zwiększać prawdopodobieństwo, że życie poza Ziemią istnieje i to się wszystko będzie nakładać i będzie wywoływać łącznie zmianę nastawienia ludzi i zmianę nastawienia naukowców, bo to już się dzieje, to znaczy nie tylko hipoteza, powiedzmy, życia pozaziemskiego dociera do coraz większej liczby ludzi, ale też ona zaczyna przebijać się do nauki, do naukowców. Zdarzają się już w tej chwili przypadki naukowców pozytywnie wypowiadających się o możliwości życia w kosmosie i, tym, i o tym również, że, że mogliśmy być już odwiedzani na przykład. I teraz pytanie jest takie, co z tego ma wyniknąć i, i, i jak zmiany w psychice ludzi będą wyglądać, powiedzmy. Do czego to doprowadzi? Bo wydaje mi się, że tutaj trzeba powiedzieć sobie szczerze, że to niekoniecznie będzie wyglądać tak, jak to sobie ludzie wyobrażają, bo taki najbardziej rozpowszechniony schemat, jaki w odniesieniu do tego funkcjonuje w, powiedzmy, no, w przestrzeni publicznej, czy w świadomości, czy w nieświadomości zbiorowej, to jest to, że będzie to cios w religię. No owszem, może być, zwłaszcza jeśli się nałoży na pewne wydarzenia, prawda? Natomiast nie sądzę, żeby to było, żeby to akurat miało naj, najdalej idące następstwa. W sensie mogło zmienić ludzkość czy cywilizację ziemską. Natomiast co innego zacznie tutaj odgrywać rolę dosyć istotną i to będzie bardzo ważne i będzie miało rzeczywiście bardzo poważny wpływ na to, jaka ludzkość jest i przekieruje ją w zasadzie w sensie dróg rozwoju. To jest to, to będzie to, że do naukowców dotrze, że życie prawdopodobnie w kosmosie jest. Taka teza, powiedzmy, umówmy się, może zaistnieć. I teraz pytanie zasadnicze będzie takie, dlaczego oni mogli nas odwiedzać od tysięcy lat, a być może od czasu, kiedy w ogóle człowiek istnieje na Ziemi, a my nie byliśmy w stanie odebrać żadnej takiej informacji w ogóle. Nie byliśmy w stanie sobie uzmysłowić niczego. I to będzie coś takiego, co zwróci uwagę na to, że ludzkość rozwija się zupełnie inaczej niż to sobie naukowcy dotychczas wyobrażali. To znaczy, że są określone psychologiczne blokady percepcji, które potrafią zatrzymać cywilizację w rozwoju całkowicie.
Już nie mówię o tym, że wytworzyć różne mechanizmy groźne, ale zmieni to widzenie ludzkości przede wszystkim. W tym sensie do tego zmierzam i pokażę, że takie czynniki psychologiczne, one tak naprawdę są podstawą rozwoju ludzkości i rozwoju człowieka, czego nauka w ogóle nie widzi. Przewartościowanie tego będzie o tyle ważne, że ono tak naprawdę będzie zasadniczym kluczem otwierającym bramę do przyszłości w ogóle. Bo y, proszę zauważyć, że nauka nie ma w zasadzie żadnej wizji przyszłości w tej chwili, bo ona w ogóle nie rozumie mechanizmów, według których ludzkość się rozwija albo teraz się nie rozwija akurat aktualnie. I uświadomienie tych podstawowych praw, według których cywilizacja funkcjonuje tak naprawdę, których w ogóle w owej cywilizacji nie ma w tej chwili, będzie bardzo poważnym bodźcem rozwojowym z, przestawiającym ludzkość na inne tory w ogóle. I to wydaje mi się najistotniejsze.
Mhm.
Najistotniejszym następstwem tego, co widzimy w tej chwili.
Mhm. Bardzo dziękuję, panie Igorze, za wizytę w dzisiejszym odcinku. Ja mam nadzieję, że to nie jest nasza e, ostatnia rozmowa, bo za jakiś czas zaproszę pana i zapytam o to, dlaczego zmienia się podejście do dzieci w bliskich kontaktach z E T.
Hmm, tak, to jest bardzo ciekawe. Intuicja mnie tutaj nie, nie że, że tak powiem, nie oszukała. To znaczy, to wskazuje na bardzo ciekawe zjawisko i bardzo ciekawy fenomen i bardzo ciekawy aspekt ludzkości, kontaktu z obcymi inteligencjami, prawda, i tak dalej. Jest to, okazało się to bardzo ciekawym jakby tematem.
Naszym gościem był Igor Witkowski, pisarz, publicysta. Linki do książek pana Igora znajdziecie pod spodem. Wszelkie inne przydatne informacje również. Przypominam o nowym numerze Nieznanego Świata i cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku U F O Historii. W sumie do usłyszenia, ale do zobaczenia też. Cześć.